Witam Państwa w kolejnym odcinku programu Szkiełko i Oko. Nazywam się Karolina Ziewiecka i tym razem zaprezentuję Wam Wydział Elektrotechniki, Automatyki i Informatyki Politechniki Świętokrzyskiej. Wydział, którego historia sięga lat sześćdziesiątych ubiegłego wieku, ale od tamtej pory wiele się tutaj zmieniło. Zapraszam. Wydział Elektrotechniki, Automatyki i Informatyki Politechniki Świętokrzyskiej obejmuje dziesięć katedr i jedno laboratorium akredytowane. Ponadto w latach dwa tysiące dziesiątym do dwa tysiące trzynastego w ramach projektów unijnych baza laboratoryjna została zmodernizowana i powiększona za łączną kwotę ponad osiemnastu milionów złotych. Jednym z unikatowych laboratoriów, jakimi dysponuje wydział, jest Pracownia Nowych Technologii w Technice Świetlnej.
Tutaj nie może być żadnych odbić. Przypadkowa wiązka musi być pochłaniana, czyli pomiar, żeby był wiarygodny. Otóż badamy wiązki, których my nie widzimy właściwie. My badamy to promieniowanie elektromagnetyczne w zakresie właśnie od stu pięćdziesięciu nanometrów do siedmiu tysięcy nanometrów, czyli od dalekiego ultrafioletu do dalekiej podczerwieni po prostu. I dlatego to promieniowanie optyczne, bo tak nazywamy, obejmuje nadfiolet, promieniowanie widzialne i podczerwień. I to jest jak gdyby główny nasz zakres badawczy. Po co jest to promieniowanie elektromagnetyczne? Gdyby jego nie było, nas by nie było. Po prostu nie mielibyśmy światła, promieniowanie słoneczne też jest promieniowaniem widzialnym, prawda? A więc to wszystko, czyli badamy możliwości technologiczne, żeby coraz lepsze były uwarunkowania na przykład widzenia, budowy architektury za pomocą światła, technologii świetlnych i tak dalej, i tak dalej.
Tu pracujemy w zakresie fizykochemii proszków. Tutaj badamy, czyli nie chcę, da-, mogę pokazać przy-, znaczy pewne jak gdyby rozwiązania proszków, nowych proszków, tych, które stosujemy na przykład w różnego rodzaju lampach, czy źródłach światła inaczej. Czyli począwszy od źródeł wyładowczych do źródeł innych, czyli diod na przykład. Jakie są to proszki, żeby uzyskać to widmo zbliżone do światła dziennego, bo człowiek się najlepiej tam czuje, prawda? A więc nie ma możliwości takiej, żeby zastosować proszek, który da nam całe spektrum widmowe, tylko daje nam spektrum heterochromatyczne albo monochromatyczne. Teraz musimy tak to połączyć, tak związki porobić chemiczne, żeby otrzymać to spektrum widzialne. Wiadomo, że w zakresie tej chemii proszków dzieją się rzeczy bardzo dziwne. My nazywamy to sygernizmem, ant-, antagonizmem, czyli w matematyce, jeżeli matematyk mówi dwa plus dwa to jest cztery, a my mówimy dwa plus dwa to może być zero, ale dwa plus dwa to może być dziesięć, czyli ja tu parafrazuję po prostu, ale na przykład dodanie pewnych związków o stopień wyżej to nie znaczy, że efekt zwiększymy o ileś procent. Możemy ten efekt zmniejszyć do zera, ale zmiana po prostu o parę procent w drugą stronę może ten efekt zwiększyć stukrotnie. Dlatego to jest po prostu sygernizm, czyli zwiększenie czegoś. Albo antagonizm, czyli zwalczanie się nawzajem, prawda? I to jest jak gdyby nasz cel główny badawczy.
Wyjątkowym laboratorium Wydziału Elektrotechniki, Automatyki i Informatyki Politechniki Świętokrzyskiej jest akredytowane Laboratorium Elektrotechniki Pojazdowej. Spełnia ono wymagania stawiane przez międzynarodowe normy I S O. Posiada również unikalne wyposażenie badawcze, takie jak komora klimatyczna, grzewcza, pyłowa i deszczowa. Ponadto znajdują się tutaj elektrowstrząsarki czy generator wyładowań elektrostatycznych.
Otrzymaliśmy certyfikat Polskiego Centrum Badań i Certyfikacji, który jest ważny i aktualny do dziś. Przechodzimy coroczne audyty i na tym tak zwanym nadzorze i na tym audycie czerwcowym teraz rozszerzyliśmy zakres naszych działalności, naszego laboratorium, między innymi o szeroko pojętą pełną technikę świetlną samochodową i nie tylko.
Kompatybilność elektromagnetyczna, proszę Państwa, u nas zaczęła być modna w latach dziewięćdziesiątych, na zachodzie troszkę wcześniej. Dlaczego? Dlatego, że ogólnie kompatybilność to nic innego jak odporność urządzenia na działanie pola elektromagnetycznego z jednej strony, a z drugiej strony narażanie danego urządzenia pewnymi sygnałami i sprawdzamy, jak to urządzenie się zachowuje, a z drugiej strony mierzymy, jaki poziom emisji to urządzenie, że tak powiem, emituje podczas swojej pracy i musi być poziom taki, który nie zagraża pracy innym urządzeniom. Dlaczego to jest tak modne i ważne? Bo proszę Państwa, kiedy weszły zintegrowane systemy elektroniczne, układy o dużej skali integracji, zminiaturyzowana elektronika, no musiała nieść z sobą to, żeśmy schodzili z napięciami roboczymi do niskich poziomów. Dzisiaj to wszystko pracuje na poziomie pięciu woltów. Takie urządzenie można bardzo łatwo zniszczyć, zakłócić jego pracę, a często one decyduje o bezpieczeństwie nie tylko, prawda, urządzenia, ale i ludzi, tak jak w pojazdach, prawda, to jest cały system informatyczny. Dzisiaj możemy, ich niewłaściwa praca może prowadzić do nie tylko nadmiernego zużycia paliwa, ale szeroko pojętego bezpieczeństwa. A przytoczę tylko dwie liczby. Jeżeli układ elektroniczny, bo tak nazywaliśmy kiedyś lampowy, wymagał pewnej energii dla jego zniszczenia, to dla systemów mikroelektrozintegrowanych ten sygnał jest milion razy mniejszy, który spowoduje zniszczenie urządzeń. Stąd wszystkie urządzenia w różnych branżach, a w motoryzacji, w lotnictwie, w pewnych systemach wojskowych i tak dalej, ale ja na razie mówię o motoryzacji. Wszystkie urządzenia, które chcemy montować lub sprowadzić do obrotu towarowego, jeżeli nie posiadają innych specjalistycznych badań wymaganych przez regulaminy bądź dyrektywy, to wszystkie one muszą posiadać badania na kompatybilność elektromagnetyczną.
To oczywiście nie wszystkie laboratoria, którymi dysponuje wydział. Ważnym elementem prac badawczych jest również Laboratorium Innowacyjnych Technik Komputerowych. Wyposażenie tego laboratorium pozwala między innymi na przechowywanie i przetwarzanie danych zgromadzonych przez roboty, wyszukiwanie optymalnej drogi robota monitorującego otoczenie czy opracowanie metod szkolenia operatorów mobilnych robotów.
Laboratoria Wydziału Elektrotechniki, Automatyki i Informatyki Politechniki Świętokrzyskiej są już za nami, a w dzisiejszym odcinku programu Szkiełko i Oko to już wszystko. Ja się z Państwem żegnam. Do zobaczenia.